Naprawię nie inaczej, bracie, radzę tobie, znajdź zajawkę.
Teraz drugi spacerek.
W trapie na siłowni czy na macie, nieważne, wszystko będzie lepsze od zamuły na kwadracie.
Piękna, szeroka droga przed nami. Dwa spacerki.
Nie ma, że się nie da, tylko ci się nie chce, masz dwie nogi, dwie ręce, jesteś skory, to poświęcaj.
Około, obydwa mają około ośmiu kilometrów.
Nie ma, że się nie da, chcesz to możesz wszystko, nie szukaj za daleko, cel jest naprawdę blisko.
Oczywiście osiem kilometrów to już jest przesada, to już jest takie maksimum na dzień pierwszy.
Nie ma, że się nie da, tylko ci się nie chce, masz dwie nogi, dwie ręce, jesteś skory, to poświęcaj.
Tak, dzień pierwszy to myślę trzy kilometry starczy. Ale piękne ptaszki, piękna przygoda.
Nie ma, że się nie da, chcesz to możesz wszystko, nie szukaj za daleko, cel jest naprawdę blisko.
Oczywiście wokół mamy piękną przyrodę, normalnie jest pięknie.
Czasami wszystko składa się jak origami, czasami jest do bani, pod nogami grunt się wali.
Niesamowicie. Jakaś kukurydza to to wiadomo, no to człowiek, no ale są drzewa, wszystko jest, co co potrzebne.
To nie czary mary, trzeba dźwigać to na bary, przeciwnością czoła stawić, nie mów, że nie dasz rady.
A co najważniejsze, z uśmiechem na twarzy mogę powiedzieć, złamałem rękę, mam przepuklinę.
Wszystkie ograniczenia są tylko w twojej głowie. Nie daj sobie wmówić, że czegoś nie osiągniesz, czegoś bardzo chcesz, to w końcu to zdobędziesz, nawet jeśli kiedyś wypierdolisz się na zakręcie.
I co? I idę dalej, idę.
Żeby siano się zgadzało, zdrówko dopisywało, mieć robotę stałą jak i dupę, nie tylko na noc.
Tam jakaś była taka piosenka, no, ale chuj z tym. To się liczy.
Wyjść na sportową drogę, nie walczyć już z nałogiem.
Jesteśmy znowu na drodze takiej, jakiej powinna być.
Tego życzę właśnie tobie, ziomek.
Dzisiaj super, jest pięknie. Tu mamy schody. No, kiedyś wchodziłem na nie z obciążeniem. Może wam kiedyś pokażę, jak to wygląda. No, ja mam tu piękne wejście. Smoka do hasioka. No, idziemy dalej. Zaraz będzie most, który by widać był na wcześniejszym obrazku. To jest zaś miejsce, gdzie nagrywałem e, ten, tą wstawkę Mortal Kombat. Na drodze tutaj. To jest taka... Dzisiaj robimy krótsze Mortal Kombat. Wracamy. Idziemy tutaj tą drogą do następnego mostu. Znowu zakręt, przejście. Tam jest most dopiero po tamtej stronie. No i mamy też most. Tutaj jeżdżą pod, nad. Takie skrzyżowanie. Ale my idziemy po prostu na spacer. Chu, nas to obchodzi wszystko. No, chyba nie będziemy sobie więcej dupy zawracać. Wiadomo, że tu robimy kółeczko. Jest to dosyć spore kółeczko. Bardzo Was też zapraszam do jakiegoś małego spacerowania. Bardzo fajne, bardzo fajne. Gdzieś w naturkę. A za mną przepiękne wiejskie klimaty. Normalnie aż chce się chodzić, nie? Po prostu jak chcecie coś zacząć ze mną teraz, to zacznijcie spacerować. To jest pierwsze. Musicie zacząć spacerować. Jeść! Na razie jedzcie sobie co chcecie, bo ja też na razie jem co chcę. Także najpierw spacery. Pięknie, pięknie. Musiałem wam to pokazać. To jest wspaniałe. Ten kurde, ten cały reportaż będzie na chyba dwudziestominutowy odcinek. dwudziestominutowy chyba będzie dzisiaj. No wspaniały bocian.
No, jeszcze trochę nas czeka do domu, ale to już jest chwileczka. No, jeszcze troszkę. Ja sobie zrobię tutaj przerwę. Zapalę sobie papierosa, oczywiście palę papierosy. E, odchudzanie nie ma nic wspólnego z papierosami. Podkreślam to już sześćdziesiąty raz. Jak ja się chcę odchudzać, to nie będę musiał od razu rzucać papierosów, oczywiście. I mówię to z całym przekonaniem do wszystkich, że nie muszę rzucać papierosów, jak się odchudzam. O, widzicie? Tam znak daleko, już będzie zaraz skrzyżowanie. Tam za niedługo dom. Już jesteśmy blisko. A, widziałem dużo krytyki w moją stronę, co po prostu wstydzę się siebie, ale jak ktoś komuś się nie podoba, to po prostu niech nie ogląda tego wszystkiego, bo po co? To jest tylko dla tych, którzy chcą to oglądać, a nie dla tych, co o tak, z jakiegoś powodu sobie będą oglądać. Poza tym spójrzcie na mnie, jakiż ja jestem zajebisty. Przecież kurwa nie ma lepszego ode mnie. Także po co te komentarze? <laughs> Nie ma, że się nie da. <laughs> Żadnych głodówek tym razem, bo <laughs> po głodówkach to może odbić do głowy. <laughs> Tam weszliśmy, tu wyszliśmy. Takie kółeczko. A teraz z powrotem do domciu. No i już prawie w domu. No tak naprawdę to jeszcze trochę i prawie w domu. Także zachęcam do spacerów ze mną. To naprawdę, w ogóle zachęcam do spaceru, to na pewno, na pewno dobry środek do tego, żeby się odchudzać. Patrzcie, jak ze mnie cieknie.